A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Na ciebie mówią Wojciech?
No, na mnie, panie, ale ja żem nic nie zrobił. Klnę się na swoje dziadki.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około 20 lat. Jej matka raczej szczupła, około 40. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
Cicho, synek.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją i czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na Wrońcach u pana barona.
Czemu?
Bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale nikt palcem nie kiwnął.
Co się stało z matką Tamary?
To było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak, tyle, że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie, jak coś nie ryknie.
Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze 3 księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła: nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
Jakiś czas temu na krzywuchowych moczarach spotkałem kobietę, która miała podobne płonące znamiona.
To musiała być ona, pani Anna! O bogowie, jest na krzywuchowych moczarach!
Tam widziałem ją ostatnim razem.
Na wszystkie bóstwa znanego świata teraz wiadomo, czyj to głos szeptał w ciemności.
Wiadomo?
Wiedźmy ją zabrały. Musi się z nimi dogadała, znaczy pakt zawarła. Dlatego ją oznaczyły i zabrały jako swoją.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię, co w mojej mocy.